Elo, dzisiaj robimy opening epickich skórek, bo przed chwilą trafiłem ym, e, duplikat Diamond Demona i mam siedemset gemów, więc możemy dziesięć razy zakręcić. Ja zamykam oczy i nic nie widzę, wy tylko to zobaczycie, więc elo. No jestem ciekawy, co mi wypadnie. No. Już. Dobra, liczę do pięciu. Dobra, mamy tutaj szarka. Może być, może być. No nie może być, bo są za słabe te skiny. Yeti, może trafiłem jakiegoś specjala, jak się nie patrzyłem, nie wiem. O nie! Skarczy! Queen Elizabeth Queen! Dobra. Chyba nie, nie trafiłem żadnego specjala, tak mi się coś wydaje. Dokładniej nie trafiłem żadnego specjala, ale dla was mogę zaspinować jeszcze trzy razy. Może coś się trafi, nie wiem. Grizzly? Nie. Ochyda? Nie. No może być coś, coś specjalnego. Dobra, ile mi zostało gemów? Idealnie. dziesięć kręceń. Ja zamykam. Odchodzę. Zamykam drzwi.
A! Jest! Mamy! Co jest? Co jest? Powiedzcie mi to, jaki fart! Jaki to musiał być fart! Najlepszy skin, którego chciałem, jak była jeszcze Kitka Games. Kapitan Goldheart. Jeżeli chcecie jeszcze raz tak ten, to módlcie się, aby trafił duplikata Diamond Demona w następnych spinach, a pojawi się taki odcineczek, więc elo! Elo, elo, eniu.